Co jest grane? To nerwy, tak. Będzie dobrze. Chyba nie masz wątpliwości, prawda? Nie mam. Targają mną emocje. To poważny krok. To tylko nerwy. Będzie dobrze. Przeżywam to. Wiem. Ale bardzo ją chwaliłeś. To normalne, że masz tremę. Wiele razy cię pytałam, czy jesteś pewien. Jesteś prawda? rozsypie się, kiedy stamtąd wyjdzie.